Drodzy Państwo, witamy na krótkim briefingu prasowym Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, na którym wraz z posłem Michałem Gramatyką poruszymy dwa bardzo palące, jeden w sensie dosłownym, bieżące problemy, które w sposób, można powiedzieć, rzucający się w oczy, czy narzucający się, łączą się w opowieść o tym, w którą stronę powinna dzisiaj zmierzać, a nie zmierza polska polityka. Słyszeliśmy wszyscy o tym, co zdecydował się zrobić Gazprom na polecenie Władimira Putina. Zakręcono Polsce gaz. Stało się to, co prędzej czy później prawdopodobnie stałoby się i w odniesieniu do Polski i innych krajów. A w tej sytuacji, w której znaleźliśmy się i w której Władimir Putin postanowił e, zrobić milowy krok w stronę dekarbonizacji przymusowej Polski i transformacji energetycznej Polski e, i obłożyć sam siebie sankcjami, myśląc, że obkłada nimi Polskę, potrzebujemy polityki, która dostrzeże skalę wyzwań, które dzisiaj przed ludźmi stoją. Dzisiaj wielu Polaków obudziło się z jedną myślą: czy jesteśmy bezpieczni? To jest dzisiaj coś, o czym każdy polityk ubiegający się o odpowiedzialność za innych powinien mówić non-stop. Czy mam pomysł na to, jak sprawić, żeby Polacy czuli się bezpieczni w tych trzech elementarnych wymiarach? Mówię tu o bezpieczeństwie militarnym, mówię o bezpieczeństwie energetycznym i mówię też o bezpieczeństwie gospodarczym. To zakręcenie gazu przez Rosję stało się w momencie, w którym w polskim Sejmie procedowana jest ustawa złożona przez prezydenta Dudę o likwidacji Izby Dyscyplinarnej. Widzieliście Państwo wczoraj, Michał powie o tym trochę więcej, jak kuriozalnie wyglądają prace nad tą ustawą. Jak w cudzysłowie Zjednoczona Prawica potyka się dzisiaj o własne nogi i szantażowana przez Zbigniewa Ziobro odwleka coś, na co wszyscy Polacy czekają. To jest prawie dwieście, ponad dwieście pięćdziesiąt miliardów złotych po dzisiejszym kursie. To jest sześćdziesiąt sześć tysięcy złotych na każdego Polaka, które już dzisiaj mogłyby pracować choćby po to, żeby w sytuacji, w której zakręcono nam rosyjski gaz, a mamy jeszcze kilka miesięcy do kolejnego sezonu grzewczego, że już dzisiaj moglibyśmy, gdybyśmy to my kierowali państwem, polskie państwo, zacząć zdecydowanie bardziej rozbudowany program dopłat z tych właśnie pieniędzy, po to, żeby mogły powstawać biogazownie, co dzisiaj jest szczególnie ważne i korzystne dla rolników, żeby każdy z Polak, który ma taką potrzebę i ogrzewa swój dom albo jeszcze wciąż kopciuchem, albo zamienił tego kopciucha na piec gazowy, żeby mógł uwolnić się od problema, problemów z gazem poprzez instalację pompy ciepła. I my za te pieniądze z K P O moglibyśmy takich biogazowni, takich pomp ciepła w Polsce zainstalować tysiące i dziesiątki tysięcy. Mając w głowie, że za kilka miesięcy znowu pojawi się problem z tym, czy gaz płynie w naszych domach, czy nie płynie, bo jak powiedziałem, zacznie się sezon grzewczy. Dzisiaj dostaliśmy bardzo jasny sygnał od Putina, że tego gazu nie będzie i nie ma się co nastawiać, że będzie kiedykolwiek, ale dostaliśmy też kilka miesięcy na to, żeby je precyzyjnie dzień po dniu wykorzystać. I powinniśmy to zrobić. A co widzimy w zamian? Pamiętacie o tym, jak rząd PiS opowiadał premierem Morawieckim o tym, że odblokują odnawialne źródła energii, że wreszcie będzie można w Polsce zarabiać na produkowaniu prądu, że ten, który chce produkować prąd, nie będzie szykanowany i obkładany haraczem, tak jak to ma miejsce teraz. Co z ustawą dziesięć H, która już dawno powinna wylecieć w kosmos? Wciąż nic się w tej sprawie nie dzieje. Zmarnujemy kolejny czas, zmarnujemy kolejne cenne miesiące, a oni wciąż się będą zastanawiać, czy Ziobro zrobi im to dylu-dylu polityczne, czy im nie zrobi. A zakładnikami tego wszystkiego będziemy oczywiście my wszyscy. Dzisiaj chcemy powiedzieć wprost i Prawu i Sprawiedliwości, i prezydentowi Dudzie, nie potrzebujecie PiSu, do, nie potrzebujecie Ziobry do tego, żeby zlikwidować Izbę Dyscyplinarną. My, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, ale też i inne ugrupowania parlamentarne, położyliśmy poprawki na stole, które jeżeli zostaną uchwalone, pozwolą nam poprzeć tę ustawę i doprowadzić do tego, że te pieniądze, z których część jest już stracona, do Polski popłyną. Że będziemy mogli wreszcie zacząć robić to, co powinno dzisiaj być robione od świtu do nocy. Uniezależniać się od energii, która pochodzi ze źródeł, które stają się dla nas politycznym i gospodarczym kłopotem. Myślę, że Michał Gramatyka powie najlepiej, jak wyglądały, jak wygląda stan prac nad tym krytycznie ważnym, nie tylko z punktu widzenia tego, czy ktoś ma na pierwszym miejscu w sercu praworządność, czy nie, ale z punktu widzenia bezpieczeństwa fizycznego, organicznego nas wszystkich. Jak wyglądają prace nad tą krytyczną ustawą, e, która wczoraj w Sejmie była procedowana. Czy jest szansa na to, że zostanie uchwalona? Czy jest szansa na to, że te pieniądze popłyną i uniezależnią nas od putinowskich szantaży?
Szanowni Państwo, wczorajsze posiedzenie Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka to były trzy godziny dreptania w miejscu. To były trzy godziny, w czasie których odrzucono trzy poprawki. PiS odrzucił poprawkę Solidarnej Polski, w rewanżu Solidarna Polska odrzuciła poprawkę PiS, no i oczywiście oba ugrupowania tak zwanej Zjednoczonej Prawicy odrzuciły słuszną skądinąd poprawkę Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Zatrzymaliśmy się na drugim artykule prezydenckiego projektu ustawy. Jeżeli trzy godziny zajmuje nam dotarcie do drugiego artykułu, to sami sobie odpowiedzmy na pytanie, kiedy skończymy pracę nad tą ustawą, nad ustawą, która dla każdej Polki i dla każdego Polaka jest fundamentalnie ważna. Panie prezydencie, tę ustawę może pan przeprowadzić przez proces legislacyjny bez pomocy Zbigniewa Ziobry, bez pomocy Solidarnej Polski. Tutaj wystarczy zaangażowanie Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, Koalicji Polskiej, Polskiego Stronnictwa Ludowego. Tutaj na pewno pomoże opozycja. To jest ten czas, kiedy wszyscy powinniśmy wznieść się o poziom wyżej i wspólnie przeprowadzić coś, na co czekają Polki i Polacy. Wspólnie przeprowadzić likwidację Izby Dyscyplinarnej, wspólnie wykonać wyroki Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej i chociaż w tym niewielkim fragmencie uzdrowić polski system prawny. Wystarczy tylko chcieć. My jesteśmy gotowi. Poprawki są na stole. Jeszcze nie wszystko stracone.
Wybór, jaki dzisiaj stoi przed Polską, jest jasny. Albo Zbigniew Ziobro i Izba Dyscyplinarna, albo ogrzany, oświetlony dom, albo bezpieczna przyszłość tych wszystkich, którzy dzisiaj z trwogą myślą o kolejnych rachunkach za gaz, za prąd, czym dojadą do pracy, za co w tej pracy coś wyprodukują, jak będzie wyglądać za kilka miesięcy ich życie. Zapytajcie dzisiaj Polaków, który z nich potrzebuje Izby Dyscyplinarnej do tego, żeby żyć, funkcjonować i czuć się bezpiecznie, a który z nich potrzebuje do tego gazu, energii, prądu, który już dziś moglibyśmy mieć z innych źródeł niż te, które dzisiaj odcina nam Władimir Putin. I jeszcze jedna rzecz, szalenie ważna. Nie będzie bezpieczeństwa i militarnego, i energetycznego, i gospodarczego Polski bez ścisłej współpracy z innymi państwami Unii Europejskiej. Dzisiaj jest czas na to, żeby bardzo ostro na forum Unii Europejskiej stawiać sprawę wspólnej polityki gazowej, która leży na stole, wspólnych zakupów, wspólnego negocjowania, dzielenia się tym surowcem, zasobami tego surowca. Musimy dzisiaj działać wspólnie, a doskonale wiemy, na jakie rafy wpycha nas w tym zakresie ta obecna władza, obdarzona niebywałym wręcz talentem do precyzyjnego identyfikowania tych, którzy za ważne rzeczy w świecie będą odpowiadać. Przypomnę, wspierali bardzo gorąco Donalda Trumpa w wyborach prezydenckich w Stanach, wygrał Joe Biden. Adorowali i wspierali Marine Le Pen we Francji, wygrał Emmanuel Macron.
To się musi zatrzymać. Dzisiaj mamy prawo czuć się bezpiecznie, a jeżeli mamy wybrać między Ziobro, Izbą Dyscyplinarną, a bezpieczeństwem Polski, to wybór, i to jest również sygnał i apel do prezesa Kaczyńskiego i do prezydenta Dudy, nasuwa się sam. Skończcie z tym, panowie. My mamy prawo, powtórzę to po raz siódmy, czuć się w tym kraju bezpiecznie. Naprawdę nie zamierzamy być dłużej szantażowani przez jednoprocentową partyjkę, e, która może wykoleić marzenia o kolejnej kadencji prezesa. Gdzie indziej jest dzisiaj interes Polski i jeżeli tego nie zauważycie, to my wam tego nie wybaczymy. Ale historia wam tego nie wybaczy, a to będzie dużo surowszy sąd niż jakikolwiek, który moglibyśmy przeprowadzić wam my. Dziękuję bardzo. Jeżeli macie jakieś pytania, jesteśmy do dyspozycji.
Łukasz Perzyna, T N P dwadzieścia cztery kropka P L. Panie Przewodniczący, chciałem spytać, jak pan jako lider wysoko lokowanej w sondażach partii politycznej, ale zarazem jako człowiek mediów przez lata ocenia odejście Konstantego Geberta z Gazety Wyborczej i wszystkie racje, które temu towarzyszyły. To była reakcja na ocenzurowanie jego tekstu. Jak rozumiem, symboliczny dość krok.
Wspomniał pan o mojej e, przeszłości medialnej. Ja sam dwukrotnie w czasie moich ponad dwudziestu lat pracy w mediach znalazłem się w sytuacji, w której ocenzurowano mi tekst i konsekwencją tego było moje odejście z pracy. Więc e, wiem, że takie rzeczy się zdarzają. E, I pytanie, jak w takich sytuacjach zostanie to rozegrane? Czy zostanie to rozegrane po chamsku, czy elegancko? Czy możemy sobie powiedzieć, okej, różnimy się, ale jesteśmy w stanie iść teraz każde swoją drogą? Mi będzie brakowało osobiście pisania tego takiego, powiedziałbym, bardziej publicystycznego, bo przecież są wciąż książki Konstantego Geberta, Dawida Warszawskiego, ale mam nadzieję, że to nie jest jakiś zły prognostyk co do tego w ogóle, w, jak dzisiaj mogłyby być rozwiązywane konflikty między nami, tak? Bo ja cały czas wierzę, że są takie pola, w których istnieje przestrzeń do tego, żeby się dogadać, a opcja atomowa, czyli rozstajemy się, no powinna być jednak atomową, powinna, y, powinna być używana na końcu. Y, ja będę wiedział, gdzie znaleźć twórczość Konstantego Geberta. Szkoda, że nie będzie go już w Gazecie Wyborczej, ale rozumiem też, że zajął bardzo pryncypialne stanowisko, wobec, na które Gazeta Wyborcza odpowiedziała pryncypialnym stanowiskiem. Skończyło się to tak, jak się skończyło. To też trochę jest ich wewnętrzna sprawa.